Wizyta u lekarza diabetologa składa się z czterech elementów. Pierwszy to wywiad. W zależności od tego, czy mamy do czynienia z cukrzycą, to pytam, jak długi jest czas trwania tej choroby, jakie są powikłania, jak była dotychczas leczona. Jeśli jest to pacjent z chorobą otyłościową, stanem przedcukrzycowym czy zagrożony rozwojem cukrzycy, wówczas analizujemy, od jak dawna taki problem u pacjenta występuje, jaka jest historia masy ciała. Drugi etap to analiza wyników badań. Warto, aby pacjent przyniósł wszystkie badania, które posiada. Niektóre mogą okazać się bardzo cenne. Kolejny etap to badanie pacjenta. Dokonujemy pomiaru masy ciała, wzrostu, mierzymy również obwód talii, ciśnienie, czasem stężenie glukozy bądź ciał ketonowych. Badanie u pacjentów z wieloletnią cukrzycą również obejmuje badanie stopy, dlatego warto się na takiego badania przygotować. Czwarty etap wizyty to wydanie zaleceń zarówno dotyczących diety, jak i dawkowania leków, ale także zaplanowanie badań kontrolnych oraz wizyty kontrolnej. Do zobaczenia w gabinecie.